Stworzyłam.
A nim co stworzyła się?
Ja nie wiem.
Co ty tworzysz, dziewczyno? <laughs>
Jeśli. Okej.
Hej, hej, jesteś gej. Jak on spadł?
Dobra, właśnie zagramy tą grę dziwną stylu.
<laughs>
Okej. Nie, nie chcę. Dalej. No fajne, naprawdę fajne.
Nie no, ja powiem szczerze, nawet spoko ta gra, tylko że ja trochę nie rozumiem, o co chodzi.
Dobra. No coś innego. Gdzie będzie później? To Jerry.
Co chcesz innego?
Ja chcę tylko kota, gdzie jest kot? Jaki?
Nie, to jest akurat fajne, mi się też podoba.
O. O, ja chcę tutaj anime zagrać.
<laughs>
O tak.
To jest fajne.
Takie to co ja mogę grać, takie anime.
Zarąbiste.
Ale fajne, takie trochę jak z anime.
No i właśnie chcę to nagrać też. Jeszcze raz.
To... Ej, anime opening.
Jo! Anime opening!
O, jakieś krasnoludy, gdzie jakieś gacie latają. Wii. Okej. Okay. Bium, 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 bium. Okej, się boję. Ładne niebo. Siu. O.
Ciąg dalszy nastąpi.